Od kelnerów plujących wam do potraw, kiedy się im nie spodobacie, po zużyty tampon rozpływający się w ustach z każdym kęsem. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was trzeci już odcinek z serii dziesięciu szokujących rzeczy, które odnaleziono w jedzeniu. Numer dziesięć. W dwa tysiące dziewiątym roku niemiecki turysta Axel Sans Klaus zamówił w nowojorskiej restauracji Bull and Bear wartego czterdzieści dolarów krwistego steka. Jednak kiedy wziął pierwszego kęsa, okazało się, że krew nie do końca pochodzi z jego mięsa, ale ze zużytego tamponu, który dziwnym trafem znajdował się w środku. Kiedy zdał sobie z tego sprawę, mężczyzna szybko przepłukał usta i błyskawicznie ruszył do najbliższego szpitala, aby sprawdzić, czy przypadkiem się niczym nie zaraził. Na szczęście badania nie wykazały nic innego poza wyjątkowo intensywną miesiączką. Numer dziewięć. Mówi się, aby być uprzejmym dla osób, które przyrządzają wam jedzenie. W końcu wkurzony kelner bez problemu może napluć wam na talerz albo do drinka. W czerwcu dwa tysiące piętnastego roku Ken i Julie Aluzzo Jerdon stołowali się w restauracji Chili's. Jako że jakość obsługi kelnera pozostawiała wiele do życzenia, małżeństwo poskarżyło się na niego menadżerowi i poprosiło o zapakowanie ich jedzenia i napojów na wynos. W drodze do domu jednak zauważyli, że w jednym z napojów znajduje się ogromna plama śliny. Zamiast konfrontować się z kelnerem bezpośrednio, niezwłocznie wezwali policję, która zleciła badanie D N A. Trzy miesiące później testy potwierdziły ich przypuszczenia, a kelner Gregory Lamika przyznał się do winy. Został skazany na rok więzienia w zawieszeniu oraz sto dwadzieścia pięć dolarów grzywny. Numer osiem. Klientki supermarketu Albuquerque w stanie Nowy Meksyk, kosztujące rzekomo darmowych próbek jogurtu, próbowały tak naprawdę nasienia jednego z pracowników, Antoniego Garcii. Jedna z poszkodowanych kobiet podobno od razu rozpoznała ten smak, niezwłocznie wypluła zawartość kubeczka i zadzwoniła na policję. Niespełniony producent jogurtu wrobił w spróbowanie swoich soków przynajmniej cztery klientki sklepu. Sąd skazał go na dwa lata więzienia. Numer siedem. W lipcu tego roku pewien mieszkaniec Łodzi znalazł w swoich czekoladkach Merci larwy owadów.
Merci, że jesteś tu.
No, nie tym razem. Opakowanie miało termin przydatności do października dwa tysiące siedemnastego roku, więc to zdecydowanie za wcześnie na takich nieproszonych gości. Najlepsza była jednak odpowiedź dyrektora marketingu. Dołożymy wszelkich starań, aby jak najszybciej wyjaśnić przyczynę niezadowalającego stanu naszych produktów. Doprawdy? Niezadowalającego? Przecież to brzmi co najwyżej, jakby w waszej czekoladzie było za mało orzeszków albo coś, a nie jakby taplały się w niej robaki. To tak jakby was robale zjadały żywcem, a lekarz rodzinny powiedział wam, że wasz stan zdrowia jest niezbyt zadowalający. Podobna sytuacja miała miejsce w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy robaki znaleziono w czekoladzie Wedla. W sumie mam pewną propozycję dla powyższych producentów. Niech wprowadzą do swojej oferty prawdziwe czekolady z owadami, na przykład taką jak ta. Dzięki temu przy kolejnej sytuacji wystąpienia robaków w niewłaściwej czekoladzie mogliby się tłumaczyć, że na przykład ich składniki po prostu zabłądziły. Numer sześć. Jest w gastronomii takie określenie jak finger food, czyli jedzenie spożywane bez użycia sztućców. W każdym razie pewna mieszkanka Kalifornii miała nieszczęście poznać bardziej dosłowne znaczenie tych dwóch słów. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku niejaka Kathleen Martin, odwiedzająca z rodziną restaurację Applebee's, znalazła w swojej chińskiej sałatce z kurczakiem coś, co nie do końca wyglądało jak kurczak. Po bliższym zbadaniu okazało się, że był to kawałek palca, prawdopodobnie odcięty podczas krojenia składników. Potwierdził to nawet menadżer restauracji, twierdząc, że palec należał do pracownika odpowiedzialnego za przygotowanie tej sałatki. Numer pięć. Co jakiś czas słyszy się, że w Biedronce, Lidlu czy innych sklepach jakiś klient lub pracownik znajduje w owocach, przeważnie bananach, dużego, egzotycznego pająka, czasem bardzo jadowitego, który przybył do Polski prosto z tropikalnych krajów. Nie wiem już co gorsze, znaleźć takiego pająka bezpośrednio, ale przynajmniej wiedzieć, w którym kierunku uciekać, czy znaleźć coś, na co natrafiła pewna warszawska blogerka. Jaszczurka czy żaba uwięziona w pajęczym kokonie, przyklejonym do banana, jednak bez śladu po pająku. Pomyślcie tylko sobie, jak duży musiał być ten pająk, aby poradzić sobie z takim zwierzęciem. I czy oby na pewno nie wisi wam teraz nad głową? Numer cztery. Ryan Burke to były pracownik lokalu Good Foods to Go, zlokalizowanego w stanie New Jersey. Pewnego razu, kiedy jeszcze tam pracował, w jednym z klientów, który właśnie wszedł do środka, rozpoznał policjanta, który rok wcześniej wlepił mu mandat. Mimo długiego czasu, który minął od tamtej pory, chłopak wciąż był żądny zemsty. I tak kiedy oficer Jeremy Merck zamówił bajgla z indykiem, serem oraz jajkiem, otrzymał w nim również kilka włosów łonowych gratis, z czego zdał sobie sprawę dopiero kiedy wziął pierwszego gryza. Ryan Burke został natychmiastowo zwolniony. Został również skazany na dwa lata więzienia w zawieszeniu oraz czternaście tysięcy dolarów grzywny. Numer trzy. Niejaka Aliona Russo poszła do włoskiej restauracji w Nowym Jorku i zamówiła tam filet z okonia. Niestety podczas jedzenia natrafiła w nim na pięciocentymetrowy haczyk z wędki, nawet z kawałkiem urwanej żyłki, który przebił jej język na wylot. Kobieta pozwała restaurację za wyrządzone szkody. Z kolei restauracja odwołała się, twierdząc, że kobieta podłożyła haczyk, próbując wymusić odszkodowanie. Numer dwa. Nie jestem pewien, czy najlepszym sposobem na pobudkę jest znalezienie w swoim śniadaniu medycznych odpadków. Właśnie to przytrafiło się Angelice Cruz w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy w nowojorskim Burger Kingu zamówiła kanapkę z wieprzowiną i jajkiem. Kiedy wzięła kęsa, Coś przekuło jej policzek od środka. Po chwili okazało się, że była to końcówka igły od strzykawki. Hmm, ciekawe do czego używają tam strzykawek. Czyżby do wstrzykiwania sterydów krowom i świniom, aby były większe? Kobieta pozwała restaurację w Sądzie Najwyższym na jedenaście milionów dolarów. Numer jeden. W dwa tysiące ósmym roku Rebecca Shorten z Anglii w zakupionej w sklepie paczce makaronu z serem, popularnego amerykańskiego przysmaku, odkryła, że znajduje się tam o wiele za dużo żelaza niż podano w tabeli wartości odżywczych. A dokładniej w swoim przygotowanym już posiłku natrafiła na trzy kilkucentymetrowe gwoździe. Niestety zdała sobie z tego sprawę dopiero po połknięciu jednego z nich. Lekarze nie byli w stanie usunąć go chirurgicznie. Zamiast tego polecili Rebece, aby pozwoliła mu wydostać się z jej organizmu w naturalny sposób. Okej, ja na jej miejscu chyba już nigdy nie usiadłbym na kiblu ponownie. Okej, i tym naturalnym jak naturalna kolej rzeczy, takich jak węgiel kamienny z Zawiercia akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, między innymi tych, które wyświetlają się właśnie na ekranie. Zobaczcie też moje inne kanały, które prowadzę na YouTube, oficjalny sklep z koszulkami, profil na Instagramie. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!